No dalej! Nie tam! No dalej, co ty robisz?
O, Sami grasz już od wielu godzin. Może wystarczy?
Jeszcze tylko trochę.
No właśnie, Sue, co ty mówisz? Sam już prawie wygrał.
No tak, jeszcze troszeczkę.
Dajesz, różowy?
Jeszcze tylko malutka.
Sami, dawaj! Sami, sami, sami!
Ej, no prawie koniec!
O nie, znów to samo! Przestańcie hałasować! Hej, wy tam! Powiedziałem cisza! Mm. Mm. To może zadziałać. Zaraz zobaczymy, czy dalej będziecie się tak dobrze bawić. <laughs> O kurczę, co się dzieje?
O nie, co się stało ze światłem?
Co? Nie, nie zapisałem gry? Będę musiał zacząć od nowa?
O, no nie! Co się tutaj dzieje? A!
Ale ze mnie przegryw!
Sami, nie smuć się. Wiem, co cię rozweseli.
Masz na myśli nowy projekt? Byłoby miło.
Tak jest, otrzyj łzy i do dzieła.
Witajcie! Dziś robimy... Nie, nie dam rady, jestem zbyt smutny.
O, biedny Sam, chodź tutaj, już uszykowałyśmy dla ciebie miejsce.
O, o, dziękuję.
O, już spokojnie.
Co się mnie uwiera? Nie da się tu odpocząć.
Hej, uważaj!
Muszę to sprawdzić.
Zaraz ci pokażę.
Co to tutaj robi?
Sami, nie rzucaj przedmiotami!
I to? Czy to jakieś żarty? Hmm. Czy ja jestem księżniczką na ziarnku grochu?
Ha, to ciekawe. Mogłaby być z tego fajna zabawka. Najpierw ech, zrobimy druciany szkielet. Połączymy ze sobą kilka kawałków drutu i zagniemy brzegi w ten sposób. Hmm, w jakiej pozycji mam cię ustawić? Może lepiej będzie tak? Super, idealnie. <laughs> Um, gdzieś tu miałam niebieską.
O, ale mięciutkie.
Hej, potrzebuję tego.
Hmm.
Wiecie już, kto to będzie? Blue z Rainbow Friends.
Sue, przestań gadać, nie mogę zasnąć.
O, Sami. O, ten guziczek może mi się przydać. Hop, a resztę domalujemy. Wiesz co, Sami? Możesz spać z tą zabawką.
Wyszło super! No to teraz utniemy komara. <laughs> Jesteś najlepsza, Sue.
<laughs> O, o, au, to nie fair. Dlaczego to ty zawsze dostajesz pochwały? Ja też umiem robić fajne zabawki. Udowodnię wam to. Wezmę ten wałek i zrobię z niego nogi dla Greena z Rainbow Friends. Właśnie tak. Żeby połączyć je z ciałkiem, będziemy potrzebować małego nacięcia. Coś takiego. A do tego jedna kropelka gorącego kleju i hop!
Super! W podobny sposób zrobimy też ręce. Bam! Ekstra! A teraz weźmiemy trochę plasteliny i zakryjemy nią łączenia w naszej świetnej zabawce.
Wybacz, Samanto, chciałem ci pomóc, ale moje ręce zrobiły się zielone! <laughs>
A oto dłonie z plasteliny. O, ale jestem nieszczęśliwy.
Skąd wiesz, że jest nieszczęśliwy? Ja tego nie widzę!
<laughs> Dzięki, Sue.
Sami.
Oczka są na swoim miejscu. Wystarczy już tylko dorysować buzię. I jak? Wow, naprawdę umiesz robić fajne zabawki. Brawo! <laughs> Hop, hop, hop.
O, ale to wygodnie. O, zostańcie z nami. Sam, Sue, dziewczyny, gdzie jesteście?
<laughs> O, Sami, tak łatwo cię przestraszyć. Ale czego tu się bać? To przecież zabawka antystresowa.
Najwyraźniej nie dla szlamów.
Ale nasi widzowie to nie szlamy, prawda? Teraz pokażemy wam, jak to się robi. Obserwujcie uważnie nasz tutorial krok po kroku. Hop! Najważniejsze jest to, żeby mieć kwadratową kartkę papieru. To coś w rodzaju origami.
Na naszym kanale jest też mnóstwo innych projektów z papieru. Koniecznie je obejrzyjcie! <laughs>
Jeszcze tylko kilka zgięć. Tak, a potem tak. Jeśli zrobicie wszystko poprawnie, oto co otrzymacie. Hop! Proszę bardzo, popatrzcie. Aha. O? Dobra, dobra, teraz moja kolej. Co by tu narysować? O, uwielbiam robić takie rozkładane zabawki. W tej zmieszczą się aż trzy postacie. Wyobrażacie to sobie? Czy oni oszaleli? Ten pisek trochę piszczy. No cóż. A teraz po kolei narysujemy naszych trzech bohaterów. Jak widzicie, zaczęłam od...
To Red! Posuń się, Sue! Myślałaś, że pozbawisz mnie mojego ulubionego zajęcia? O nie!
Bu!
O! Rety kotlety, to wszystko przez was!
Hej, siostro, mogę? Oczywiście.
A, też coś, róbcie sobie wszystko same!
O, przestań Sami, nie gniewaj się. Wszyscy będziemy kolorować. Zobacz, jak ładnie nam wyszło. Hop, hop, hop.
O, wygląda super! Szkoda, że ja jeszcze nic nie zrobiłem. Ech, trudno.
Naprawdę łatwo to zrobić. <gasps> Oczywiście! Zaraz wam wszystko pokażę. <laughs> Znów będziemy potrzebować kartki papieru, którą złożymy kilka razy.
Teraz ci pomogę, Sue! Przytrzymam to! Ech. Ech. Ech.
<laughs> A tak się martwiłeś, że nie uczestniczysz w projekcie. Idealnie! Wystarczy już tylko pokolorować nasz rysunek.
Cóż, no to zaczynamy bitwę. <laughs> Hop! Green jest tutaj sędzią. Super, co? O tak, rewelacja!
Wspaniałe dzieło! Ale będziemy jeszcze coś rysować, prawda? Hej, co ty?
<laughs> Siu! To sygnał dla ciebie, Sam!
O, o, bateria naładowana! <laughs> Możesz ją wyjąć.
Dzięki, Sami. Sue, pomożesz nam? O, jasne. A ja w międzyczasie wezmę... Co tu się stało?
Wybacz, Samantho, Rexy myślał, że ta kartka to trawa i ją pogryzł. <laughs>
E, aha, cóż, to nic. Zrobimy to tak. A teraz przykleimy na wierzch kartkę i otrzymamy ramkę. Dodamy trochę kleju, żeby przymocować naszą baterię, którą Sue już wycięła. <laughs> I gotowe! O, wygląda na to, że bateria się wyczerpuje. <laughs> Hop!
Nie! Co ty robisz, Sue? Masz zamiar wszystko tu pociąć?
Sami panikujesz bez powodu. Robię wszystko zgodnie z planem. Zaraz sam się przekonasz. Przykleimy jedną część głowy po naszej lewej, a drugą po prawej. I otrzymamy coś takiego.
Wow, ale fajne i proste! Ludziska, dajcie nam łapkę w górę i nigdzie się nie wybierajcie, bo to jeszcze nie koniec, prawda?
A, prawda. Och, uwielbiam wszystkie antystresowe zabawki. A wy, kochani? Jeśli tak, subskrybujcie nasz kanał. A teraz pokażemy wam, jak zrobić kolejne gadżety. Najpierw zrobimy z tego kwadratu trójkąt i jeszcze raz. A teraz zygniemy dwa przeciwległe rogi do środka. I jeszcze dwa zgięcia w kierunku środka, żeby otrzymać coś takiego. Mmm, cukierek. <laughs>
Cukierek? Ktoś powiedział cukierek? Jestem bardzo głodny.
Wiecie co? Ten, kto nie pracuje, nie dostanie posiłku. <laughs> Ja już kończę ten element, więc zaraz coś sobie przegryzę. Ja też już skończyłam. <laughs> To jak? Czas na przekąskę?
Co? Że co? A macie! Zadowolone?
O, daj spokój Sam, tylko żartowałyśmy. Przecież zawsze cię nakarmimy. <laughs> A teraz patrzcie uważnie. Obrócę rogi w ten sposób. Aha. Dodam trochę kleju, żeby nic się nie rozpadło. I ostrożnie rozsunę boki, otrzymując taki sześcian. Zrobiłam ich jeszcze kilka, a teraz je ze sobą skleimy, dobra? Pewnie. Hop! <laughs> I już można bawić się nową zabawką.
Mm, cóż, to całkiem niezłe, ale ja nadal wolę popyt. Obejrzyjcie nasze poprzednie filmiki, jeśli chcecie nauczyć się robić popyt samodzielnie.
Albo po prostu patrzcie, co zaraz zrobię. Raz, dwa, trzy, do dzieła!
Uff, to dość złożony proces, ale zobaczcie, jaki jest efekt. <laughs> Sami, ile takich elementów jeszcze potrzebujemy?
sto pięćdziesiąt! Albo nie, zróbmy trzysta! Albo trzy tysiące! <laughs>
<laughs> Myślę, że szesnaście wystarczy.
Okej, ale w takim razie wisisz mi jedną zabawkę.
Hop, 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 hop. Nie ma sprawy. Samantha, pomożesz? Jasne! Rzut zaklęcie i bum! Hej, a gdzie zniknęła jedna kostka?
Nie igraj z magią, tylko wyćwicz umysł i dłonie poprzez sztukę origami.
<laughs> Dobrze, mistrzu Samie. Teraz złóżmy tę kartkę na pół i jeszcze raz. A co dalej? Nie pamiętasz? Boki do środka. Hop i hop. To proste. O, dzięki! A teraz wystarczy połączyć wszystkie sześć części, żeby otrzymać sześcian. Hop. No to kleimy. Nie. To też nie. Tak lepiej. Panie i panowie, oto nasza niesamowita papierowa kostka. <laughs> Hop, hop. <laughs> I jeszcze tak. <laughs> Auć! O, złamałam paznokieć.
O, co się stało?
Gdzie jest pilnik?
Ech, czekajcie, mam lepszy pomysł! Ech, proszę, Suzy, zdobyłem wszystko, czego chciałaś, a teraz sobie radź!
Dobra, dobra, zrób sobie przerwę. A my wykorzystamy tę plastelinę i nadamy jej kwadratowy kształt. Wystarczy mała kosteczka. Widzicie? A teraz udekoruję brzeg paskiem szarej plasteliny. Właśnie tak. Raz, dwa i mamy już oczka. Źrenicę dorysujemy pisakiem. Musimy już tylko dodać długie, lepkie ręce i powstanie... Purple's Rainbow Friends. Wow, <laughs> ale fajny! Ale udekorujemy jeszcze pozostałe palce, prawda? <laughs> Wow, ale urocze i pomysłowe! Patrzcie na
A
Nikt inny nie ma takich
to!
teraz czas na
Nieźle, co?
paznokci.
podziwianie wszystkich naszych dzisiejszych dzieł! Oglądamy!
O, naprawdę świetnie się dziś bawiliśmy i stworzyliśmy dużo rzeczy, to prawda. Mam nawet nowy manikir. <laughs> A, a co to za dźwięk?
Co jest? Co się dzieje?
Cicho!
O-o, nasz sąsiad z dołu znów się wkurzył. Może powinniśmy mu dać którąś z tych zabawek? No wiecie, żeby się odstresował.
Macie rację, sami.
Świetny pomysł, zróbmy to! E? Co jest? Dzwonek do drzwi? Kto u licha do mnie przyszedł? Nikogo nie ma. O, mm, to ciekawe. Mm.
No i proszę, teraz już wiecie, jak uspokoić zrzędliwych sąsiadów. Subskrybujcie nasz kanał i oglądajcie nasze filmiki. Pa!